Siema, siema, z tej strony blackluk, a to kolejny odcineczek na moim kanale. No widzicie, no taki mamy klimat teraz na naszych ulicach, możemy widzieć tak wyglądające właśnie osoby. No więc pamiętajcie, maseczki trzeba nosić. Choć nie wiem, czy one coś dają, czy nic nie dają, no ale jak to mówią, taki mamy klimat, tak trzeba robić. Nie ma wyjścia, chociaż jest to problem dla osób noszących okulary. Zobaczcie, co się dzieje. No nie wymyślili chyba takiej maseczki, którą dałoby się nosić bez tego, żeby parowały okulary. Ale dobra, słuchajcie, tyle z tych naszych klimatów, więc tego się pozbywamy. Jesteśmy w domu, w moim mikrostudyjku, więc nie musimy takich rzeczy tutaj mieć. Z czym dzisiaj do Was przychodzę? Kochani, chcieliście coc, jest coc, robię odcineczek dla Was i kolejna wojenka z turnieju Global Clash Cup. Wojna w dywizji High, czyli 15 na 15. Jest to wojna, gdzie odbywają się starcia właśnie dwóch klanów po 15 uczestników, ale co ciekawe, nie tak jak na CWL oddaje się jeden atak, tylko każdy zawodnik ma normalnie dwa ataki, więc w takiej wojnie jest po 30 ataków z każdej ze strony, więc taką wojenkę chciałem wam tu pokazać, więc bez zbędnego przedłużenia przelatujemy i zobaczycie, jak <laughs> PRONATION Clan poradził sobie w swoim kolejnym starciu, więc lecimy, kochani. No i jesteśmy, kochani, już na wojnie. Widzicie, z kim walczyliśmy. W takim oto składzie występował klan PRONATION, Toy Soldier, blackluk, czyli moja skromna osóbka, Imperator, Lord Devil, Kojat, Ghost, Jace, Bar, nie Romanian, ale nie przeczytam tego niku, to są obcokrajowcy, zarówno jak Jace i ten kolega spod numeru 8, dziewiątka Adam, Kojat, drugim Iner, Żurek, Tito, Luki i Midway. Więc takim składem wystąpiliśmy 41 do 33, więc widzicie, 11 trójek udało się zrobić na 15 wiosek ze strony PRONATION Clan, więc przeciwnicy zrobili tylko 3, więc naprawdę warto zobaczyć, co tutaj się działo. Więc już lecimy, słuchajcie, z tymi atakami, żeby <clears throat> nie przedłużać. Tutaj pierwsze podejście Kojada, hybryda, taka baza, możecie sobie zobaczyć, bo nie każdy ma pomysł na takie hybrydowe, na takie kwadratowe, ringowe bazy, więc tutaj bardzo ładnie pokazane przez Kojoda, jak taką bazę można zrobić składem dość popularnym, jakim jest w tym momencie hybryda. Oczywiście będziemy sobie to na lekkim przyspieszeniu oglądać, ze względu na to, że jest aż 11 tych trójek, więc nie chciałbym, żeby ten film trwał zbyt długo.
Więc zobaczcie, piękne wprowadzenie królowej, która wyczyściła cały tu ten bok, odcięła, stunelowała bazę i w tym momencie puszczona hybryda razem z Royal Championką, a na TH przygotowany blimp, który w tym momencie sobie bez problemu wlatuje i w blimpie oczywiście Yeti, które wykańcza TH. Więc tu już sobie przyspieszamy, żeby już zobaczyć zamknięcie tej bazy. Piękny atak i mówię, no sposób bardzo fajny, ale oczywiście trzeba mieć fajną kontrolę, dobrą kontrolę. Queen Walk czy Queen Charge, bo tutaj królowa była wprowadzona do środka, więc trzeba ją utrzymać, trzeba osiągnąć ten rezultat taki, jak widzieliśmy przy tym ataku. Tutaj mamy seteczkę od Midwaya. Również taka baza, zobaczcie, bardzo podobna do tej poprzedniej, też taka trollowa, można by powiedzieć farmerska, ale takie bazy są bardzo często spotykane mimo wszystko, bo te bazy no, mogą zaskoczyć tutaj na tej bazie, jak to się mówi, przy takich bazach albo trzy, albo jedna, tak? Tu rzadko padają dwie gwiazdki, no ale właśnie ta baza daje tą możliwość i szansę na pomyłkę i gdy coś pójdzie nie tak, coś gdzieś wykona się nieprawidłowo, gdzieś królowy się nie utrzyma, akurat przy tym, tak jak w tym ataku tutaj widzimy, gdzie było blisko, bo te scattershoty tutaj naparzały bardzo mocno w królową, ale pięknie sobie z tym poradził. No i w tym momencie hybryda wjeżdża, więc mamy bliźniaczy atak do tego poprzedniego, bo bardzo podobna baza, tutaj bardziej skumulowane w środku ta defensywa, czyli te inferna tam w środku przy TH więcej, no ale mimo wszystko Yeti spokojnie sobie radzą z blimpa z taką właśnie tutaj defensywą w centrum, no i resztę hybryda wykańcza pięknie. Royal Championka przetrwała do samego końca, jeszcze ma ulta, nawet nie wiem, czy będzie używany ten ult, być może na sam koniec. O, teraz, no bo weszła w starcie z królem, więc ten ulcik się przydał, żeby wykończyć te budynki. Został ostatni X-Bow i zamknięta baza, więc brawo, brawo, brawo za kolejny bardzo ładny atak hybrydą. Lecimy dalej, kochani. Tutaj nie mieliśmy, tutaj mamy 84 od Levila, tutaj mamy atak Ghosta i Ghostik. Słuchajcie, tutaj też hybryda, ale będą, obiecuję, też inne ataki. Tu też hybryda, no tak te bazy spasowały panom, którzy dobrali taką strategię właśnie do tych ataków, więc zobaczmy sobie, jak tutaj na takiej bazie. Baza też spotykana, różne, myślę, że na różnych kanałach YouTube'a można spotkać tą bazę, jak ją zrobić. Robi się ją też tutaj od boku, że się wprowadza królową, ale tutaj to miejsce przy TH, no tam jest bardzo mocna ta defensywa, więc tutaj Ghost wybrał taki, a nie inny sposób, czyli wszedł na to jedno Inferno i Queen Charge tutaj sobie prowadzi w centrum bazy, czyli wykańcza te budynki, które mogłyby być zagrożeniem właśnie dla hogów i minerów, ale widzimy, że zostaje no bardzo mocny segment tutaj przy TH, gdzie mamy 4 X-bowy, 2 scattershoty, więc no zobaczmy, jak on sobie z tym poradził. Barak teraz dorzucony, żeby czyścić tutaj już tą jedną stronę. Oczywiście Warden trzymany. No i tutaj widzimy wjazd od godziny tak 10, czyli na ten właśnie cały prostokąt, który został stunelowany wcześniej przez królową i przez jednostki z baraku. No i teraz wjechało sobie to wszystko właśnie na TH, na te scattershoty, Warden Ability użyte, więc te jednostki w tym czasie oczywiście nieśmiertelne. No i widzimy bardzo ładnie poprowadzony ten atak. Choć oczywiście tu nie zostało tego bardzo dużo, ale zobaczcie, Royal Championka przetrwała praktycznie do samego końca. W tym momencie dopiero wyzionęła ducha, więc wszystko pod kontrolą. Wszystko pod kontrolą. Na pewno pomogły w tym ataku te multi-inferna, bo ta baza jest też ustawiana z single inferno i wtedy już by to mogło wyglądać inaczej. Tutaj ode mnie setka, również hybryda. No ja, jak wiecie, to akurat jest strategia, którą uwielbiam i w większości nią atakuję. I jak tylko jest możliwość, jest baza pod to, aby tą hybrydę wykorzystać, to właśnie to robię. No tutaj widzimy blimp na TH puszczony, podcięcie tutaj, żeby królową poprowadzić. Z założenia była, żeby weszła w ten przesmyk, który jest tutaj w bazie. No i tak to właśnie chciałem poprowadzić i hybrydą wjeżdżać tutaj między godziną no tak 7 a 9, 7 a 8:30, może tak powiedzmy, bo tam na rogu będę odcinał oczywiście na godzinie 9 królem. Więc tu sobie przyspieszmy, bo ten Queen Walk był dość długi. No teraz możemy troszkę zwolnić na dwójeczce, żebyście zobaczyli, jak tutaj ta hybryda poszła. Oczywiście królowa cały czas utrzymana i zobaczcie, stało się dokładnie to, jak chciałem, czyli królowa wchodzi w ten przesmyk i pomaga odcinać te budynki, które są po prawej stronie od miejsca, gdzie została puszczona hybryda. No i już tutaj wykończenie. Royal Championka również do samego końca została królowa, dopiero teraz ability użyte, więc widzimy, został król, został Warden, została królowa, jakieś tam krety również, więc też raczej spokojnie atak pod kontrolą. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy, kochani, bo tutaj mamy tych setek. Żurek, setka od Żurka, a Żurek, kochani, mamy Yeti. Mamy Yeti Smash, więc standardowy taki skład, czyli Warden Walk, do tego mamy Jump i 4 trzęsienia, które będą otwierać centrum bazy, a wejście przez jumpa, tak żeby dostać się tutaj do TH. Widzimy od jednej strony odcięcie Wardenem, od drugiej tunelowanie Elektrodragonem, więc bardzo skutecznie te budynki tam, zobaczcie, blisko siebie, więc elektryk pięknie sobie mógł to stunelować i teraz hybryda będzie miała fajne wejście właśnie bezpośrednio tutaj w okolice TH. Przyspieszamy. Już lecą bowlerki, mamy blimpa do tego wszystkiego, Warden użyty tak, żeby złapać blimpa, zobaczcie, blimp bezpieczny, mimo że tornado, ale tutaj zdetonowany, bardzo ważne, bo gdyby zakręciło jeszcze raz tym blimpem, różnie mogło być, mogło wyrzucić te Yeti poza mur, ale tutaj w odpowiednim momencie, jak zakręciło blimpem, było w tym segmencie, w tym prostokącie, gdzie było TH, zdetonowany blimp przez żurka, no i pięknie się to potoczyło, bo Yeti dostały się do TH, ubiły TH, Royal Championka również, zobaczcie, jak bardzo dużo dobrego zrobiła. I lecimy czwóreczka, przyspieszamy, to już sama końcóweczka. Zostały Yeti, został Warden, są jakieś Wizy do wyczyszczenia wszystkiego, więc no. Kolejny bardzo, bardzo dobry atak. Kolejny bardzo, co ważne, trzeba zaznaczyć, dużo tych setek padło w pierwszym podejściu. Tu nie było aż tylu setek w drugich podejściach, czyli na tych poprawianych bazach, więc no świadczy też o tym, że nawet jakbyśmy mieli po jednym ataku, no to myślę nie byłoby 11, ale chyba 8 było ataków w pierwszym podejściu. Tak mi się wydaje, 8-7. Więc i tak spokojna by była wygrana. Przeciwnicy chyba mieli jeden. Zobaczcie tutaj elektrykami podejście od Lorda, bardzo, bardzo skuteczne. I zobaczcie, co ciekawe, od razu Warden Ability użyte na samym początku. W momencie, zobaczcie, balony dolatują jak daleko. Nie byłoby szans, żeby te balony tak daleko doleciały, gdyby właśnie Warden Ability nie było użyte na samym początku. Wszystkie bomby, wszystkie czarne miny, czerwone, cokolwiek tam było od tamtej strony, nie zrobiły żadnej krzywdy. I zobaczcie, jest połowa bazy zrobiona, TH w tym momencie pada, a my tu chyba mamy wszystkie elektryki, sobie żyją. Nie wiem, czy jakikolwiek padł, nie chcę mi się ich liczyć, ale zobaczcie, jak gigantycznie dużo ich zostało. Royal Championka pomogła podczyścić tutaj od drugiej strony trochę budynków defensywnych. No i ostatni X-Bow na ziemię został kanon, więc jedynym zagrożeniem w tym momencie jest ten Scattershot, który tam jeden sobie stoi, ale zobaczcie, ile jest elektryków, jest król, jest Warden. Tu już nie ma dyskusji, żeby mogło się to zakończyć inaczej niż zrobieniem trójki przez Lorda, więc gracz Polish Onions pokazał po raz kolejny, że atakować umie bardzo, bardzo dobrze.
Lecimy dalej. Tutaj nie podejmuję się czytania niku kolegi. Barned Romanian, nie wiem, przepraszam cię, brachu, ale nie wiem, jak się czyta twój nick. To jest chyba gracz hiszpańskojęzyczny. Tak mi się wydaje. Ale rozmawialiśmy tam po angielsku, więc tutaj mamy podejście od niego i również hybryda i zobaczcie, że dobór hybrydy na taką bazę, nie każdy się podejmuje hybrydy właśnie w takich bazach trollowych, jak ja to nazywam, troll bazach, no bo pod taką właśnie ta podchodzi. Zobaczcie, i tutaj to Single Inferno, czy ono musiało być sfrizowane? Tak, jest sfrizowane idealnie, bo wyszły szkielety, królowa musiała się zająć tymi szkieletami, więc szybciutko, szybciutko podjęta decyzja o sfrizowaniu. No i teraz dopuszczony barak, który ma odcinać, królowa tutaj ma skręcić w stronę TH, takie jest zadanie dla niej, żeby ona poszła na TH i właśnie to królowa ubiła TH i teraz już hybryda puszczona od godziny 9 razem z Royal Championką, a królowa spokojnie, spokojnie będzie sobie mogła wykosić TH, które w tym momencie właśnie pada, a hybryda czyści sobie resztę bazy. Piękny atak, kolejny naprawdę ładnie zaplanowany. Royal Championka zrobiła również robotę, zobaczcie, jeszcze żyje. Wszystkie budynki defensywne już wyniszczone, masa jeszcze kretów, hogów, więc królowa, Warden zostali, więc bez ability nawet królowa, no naprawdę perfect atak, perfect atak. No i co mamy? Tutaj mamy Tito, taka baza i też hybryda. <laughs> No zobaczcie, no zobaczcie, no tak tej hybrydy akurat na tej wojence dużo. Bazy, mówię, sprzyjały, chociaż niektóre na pewno były takie, że ja jestem mile zaskoczony i podpatrzyłem na przykład niektóre ataki. Tutaj ta baza pewnie nie byłaby pierwszym moim wyborem i nie była moim pierwszym wyborem. Tą bazę chyba jako pierwszą wybrał właśnie Tito. I to było pierwsze podejście na tą bazę i właśnie za pierwszym razem ją zrobił. Więc zobaczmy tutaj, bo też ciekawy sposób z otwarciem tej bazy, zobaczcie, przez EQ. Więc to jest ciekawa, ciekawa technika i taktyka, bo raczej się nie wykorzystuje, raczej się bierze WB, raczej się bierze ewentualnie jumpa do hybrydy, a tutaj widzieliśmy cztery trzęsienia, które zrobiły taką, a nie inną robotę. Czy nie mieliśmy tu, czy nie? No były, tak, były, zaraz zobaczymy to na podsumowaniu, ale teraz chwilę się zastanowiłem, czy to przypadkiem nie, ale Blimp wlatywał tutaj w ten segment, czy to przypadkiem ci się coś nie uroiło i to nie był Stone Slammer i rozwalił mur, ale nie, spokojnie, to były cztery EQ, które były właśnie wykorzystane do otwarcia tej bazy i wprowadzenia królowej do środka. Widzimy, właśnie są 4 EQ, więc brawo dla Tito, naprawdę ciekawy atak.
I ciekawe rozwiązanie. Tu również jest Tito. Tą bazę, przyznaję się bez bicia, ja biłem po raz pierwszy, znaczy biłem w pierwszym podejściu. No raczej byłem przekonany, że ją zrobię, bo zrobiłem ją i na CWL i zrobiłem ją w sumie dzień wcześniej na wojnie. No niestety moja strategia zawiodła, zrobiłem tam 80 chyba 7 czy 89% po prostu. Jeszcze było trochę składu, ale już brakło ewidentnie czasu, więc nie wiem, czy bym zrobił, ale mogło być bardzo blisko. No ale tutaj Tito zaprezentował kolejny bardzo, bardzo ciekawy atak. Tutaj oczywiście oddam szacun autorowi, bo z tego co wiem, to chyba Ricky Res bił tą bazę właśnie tą strategią i tutaj Tito, nie wiem czy od niego, ale być może gdzieś podpatrzyli oboje ten atak. Zobaczcie atak Hogi z Batsami, no fenomenalny ten atak jest. Naprawdę tutaj szacun za ten atak i oczywiście dla autora. Zobaczcie, dwa Ice Golemy, jak pięknie tutaj tankują te Wiz Towery, a Batsy czyszczą, zobaczcie ile hogi jeszcze nie poszły, hogi jeszcze nie ruszyły, główny skład jeszcze nie ruszył, poszła w tym momencie Parka, poszedł Royal Champion i dalej lecą Batsy, słuchajcie, Batsy dalej, dalej czyszczą tą bazę i tylko jeden heal. Jak często widzicie atak hogami, mass hogiem, bo to jest atak mass hogiem z jednym healem, no naprawdę tutaj gratulacje, gratulacje dla wykonawcy i gratulacje dla autora, który pierwszy wymyślił ten atak na tą bazę, bo wiem, że już był stosowany w innych potyczkach. Więc brawa, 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 brawa. No i pomalutku już będziemy kończyć. Szybciutko, szybciutko. Tak jest, jest zamknięcie. Patrzymy jeszcze szybciutko. Podsumowanie składu: 7 speli, bat speli w tym podejściu. Czy tutaj jeszcze mamy? Tu nie. Tutaj mamy jeszcze dwie trójeczki, więc szybko lecimy od Ghosta. Ghost tutaj krety, więc mamy taki naprawdę spektrum. Mieliśmy trójkę elektrykami, hybrydami, Yeti, Masshogiem. Teraz mamy atak, słuchajcie, Queen Walk, bo tu chyba będzie bez wprowadzania królowej. Queen Walk z kretami, więc naprawdę, no słuchajcie, no takie wojny można z przyjemnością oglądać. Zobaczcie, jak zbejtowane wspaniale scattershoty, które tam są dwa koło siebie postawione, żeby nie złapały przypadkiem celu na aniołki, bo aniołki przez chwilę były przesunięte tak, że scattershot mógł namierzyć te aniołki i piękna reakcja, puszczenie tego jednego kreta, chociaż on może też miał za zadanie wyciągnięcie CC, może tak, ale też jak gdyby zabezpieczył to, że przypadkiem ten scattershot nie namierzył aniołków, a również wyciągnął ten jeden krecik, wyciągnął CC. No i baza zamielona, absolutnie zamielona, słuchajcie, zobaczcie, co tu się stało. Tu zostało po prostu kretów na jeszcze jeden atak, więc naprawdę gratulacje kolejnego pięknego ataku.
Tutaj 80 i od Kojoda ostatnia seteczka. Taka oto baza i mamy dragony. No i słuchajcie, no jakby ktoś powiedział, że monotonne ataki jedną taktyką, no to myślę, że tutaj na tej wojnie nie ma absolutnie argumentów do tego, żeby taką tezę postawić, no bo mamy pełne spektrum różnorodnych taktyk. Były krety, hogi, no tak już to wymieniałem wcześniej, było hybryda, były elektrodragony, teraz mamy, słuchajcie, dragony z batsami, więc kto się zastanawia, jakimi taktykami bić na TH12, proszę bardzo, wystarczy oglądać jeden film u dziadka Blackluka i macie wszystko, więc niezmiernie mi było miło, że mogłem wziąć udział w takiej wojence z takimi zawodnikami i na pewno dużo, dużo podglądnąć i zobaczyć, jak oni atakują, bo oczywiście nigdy za jakiegoś wielkiego stratega się nie uważałem i kompozycję niektórych taktyk i podejście do niektórych baz naprawdę fajne z takimi osobami, które grają w większości z tych panów grają w klanach międzynarodowych, więc oni też podpatrują znowu od tych najlepszych na świecie, jak można podejść do danej bazy, jak zaplanować ten atak, jakie wojsko dobrać do danej bazy. Więc tak to wygląda zakończenie, słuchajcie, więc PRONATION Clan w dywizji High w Global Clash Cup wygrywa swój kolejny pojedynek. No i oczekujcie oczywiście kolejnych filmików, bo myślę, że też na następnych wojenkach w PRONATION Clan będę brał udział, więc do zobaczenia, trzymajcie się, dziękuję wam serdecznie. No i pamiętajcie, kochani, no jak dotrwaliście do końca, zostawcie łapencję w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze nie macie. Tyle ode mnie, do zobaczyska, bye!